Partnerem programu jest Generali Agro.
W ostatnim czasie sporo mówimy o tym, co dzieje się na rynkach rolnych w związku z ubiegłorocznymi plonami. Tymczasem teraz musimy także zadbać o to, żeby nowe uprawy i nowe zbiory, których spodziewamy się w tym roku, były odpowiednio zabezpieczone. Nie tylko przed chorobami i szkodnikami, ale także przed skutkami negatywnymi zjawisk atmosferycznych. I właśnie o tym będę rozmawiał dzisiaj z moim i Państwa gościem w programie Rolniczy Temat. Bartłomiej Czekała, zapraszam na program. Moim i Państwa gościem w kolejnym odcinku programu Rolniczy Temat jest pan Krzysztof Mrówka, dyrektor Departamentu Ubezpieczeń Rolnych Generali Agro. Witam serdecznie.
Dzień, dzień dobry, witam serdecznie panie redaktorze.
I zanim przejdziemy do rozmowy, to gorący apel do Państwa, jak przy każdym odcinku, jeżeli oglądacie nas na YouTubie Top Agrar Polska, polajkujcie ten film, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby żaden film Was nie ominął, komentujcie, udostępniajcie. A jeżeli oglądacie nas na portalu top agrar kropka p l, to zachęcam Was do logowania po to, żeby korzystać z wszystkich treści premium, które dla Was mamy. Panie Krzysztofie, widzimy się już po raz kolejny, bo przed nami kolejny sezon agrotechniczny, jeżeli chodzi o, o wiosnę, zbiory letnie i jesień. Ale zanim przejdziemy do tego, co w tym nowym sezonie, to chciałbym Pana poprosić, bo zawsze te nasze rozmowy od tego zaczynamy, o krótkie resume, podsumowanie tego, co się wydarzyło w poprzednim sezonie. Z Waszej perspektywy, jakie negatywne czynniki najbardziej trapiły rolników w zeszłym roku i z czym trzeba było się mierzyć?
No, w zeszłym roku obsłużyliśmy ponad dwadzieścia tysięcy szkód. To pokazuje, że ta dynamika tych szkód w ostatnich trzech latach utrzymuje się na tym poziomie w naszej firmie, powyżej dwudziestu tysięcy szkód i to jest rzeczywiście dużo. Patrząc na taką statystykę z ostatnich dziesięciu lat, to naprawdę tych szkód jest coraz więcej. Co ciekawe, najwięcej wciąż jest szkód spowodowanych przez ryzyko gradobicia, bo ponad pięćdziesiąt procent z tych wszystkich szkód, które odnotowaliśmy w roku dwudziestym drugim, to były szkody gradowe. Sporo też było szkód z przymrozków wiosennych i one występowały w takich regionach jak Dolny Śląsk, Wielkopolska, Kujawsko-Pomorskie, w pozostałych województwach w mniejszym nasileniu. Natomiast w tych trzech na pewno one stanowiły dość duży problem, zwłaszcza w uprawie rzepaku czy we wczesnych siewach kukurydzy i buraków cukrowych, gdzie w przypadku buraków często też trzeba było jednak przesiać te uprawy po tych właśnie przymrozkach. Kolejną taką sytuacją, którą zauważamy w ostatnich trzech latach, to dynamicznie rozwijające się szkody w deszczu nawalnym i huraganie. Natomiast tutaj świadomość rolników rośnie i coraz więcej producentów rolnych zabezpiecza się przed ryzykiem deszczu nawalnego. I mogę tak powiedzieć, że średnio dwadzieścia procent wszystkich szkód, które są zgłoszone w Generali, to właśnie szkody z deszczu nawalnego i huraganu, co wcześniej nie miało miejsca. Można mówić, że to wpływ na to ma pewnie też ocieplenie klimatu.
No a patrząc na to, co w przyszłości, czyli co w tym roku może nas zaskoczyć, to myślę właśnie, że to mogą być też deszcze nawalne i huragany, bo mówi się o ciepłym czerwcu i lipcu. Jeżeli tak będzie, no to zawsze ze zmianą pogody i tymi nagłymi, wysokimi temperaturami wiąże się zmiana frontu, a zmiana frontu to z reguły silne opady deszczu.
To było w zeszłym sezonie i te zmiany y, y, takie pogodowe to jest jedna rzecz, jeżeli chodzi o, o deszcze nawalne czy huragany, ale patrzymy też na to, co się dzieje, w, w, co się działo tej zimy i teraz wiosną w, w pogodzie. I o ile w, w ciągu ostatnich kilku lat mieliśmy zazwyczaj ten niedobór opadów i śniegu, i deszczu, i brak pokrywy śnieżnej zimą, tak ta zima była inna, bo tych opadów śniegu było trochę więcej, nawet przez jakiś czas ta pokrywa śnieżna się utrzymywała. Także opadów deszczu jest więcej. Widać to nawet jadąc teraz na polach, że są stoiska wodne. Wiele prac polowych jest opóźnione właśnie przez to, że te opady deszczu są co kilka dni i uniemożliwiają wjazd w pole i, i wykonanie zabiegów uprawowych czy, czy siewu. Co w takim razie na bazie tego, co się teraz dzieje, czy możemy się pokusić o taką prognozę, z czym się możemy mierzyć tej wiosny i tego lata, jeżeli chodzi o przebieg pogody, bo czy ta zawartość wody większa na wiosnę, na starcie może oznaczać to, że nie grozi nam susza w tym roku na przykład?
Nie podjąłbym takiej decyzji, że susza nam nie grozi. Raczej bym był tutaj ostrożny. To, co Pan wspomniał, rzeczywiście te warunki, można powiedzieć, są po prostu dobre i standardowe. Tak, tak powinien wyglądać standardowy rok. I jeśli chodzi o samą wegetację, to ona też nie jest ani opóźniona, ani przyspieszona. Raczej uważamy, że ona jest standardowa. Czyli ten okres jest, myślę, że w ogóle samo przezimowanie upraw i kondycja upraw jest bardzo dobra. Na pewno problemy z chorobami grzybowymi właśnie przez ten przebieg pogody, deszcze, brak możliwości wjechania lub nietrafienie z zabiegiem mogą być pewnym problemem w zbożach. Natomiast patrząc po samej zimie z perspektywy zakładu ubezpieczeń, to szkody, tak jak Pan powiedział, wymoknięcia to są najczęściej zgłaszane szkody po przezimowaniu, ale to z perspektywy rolnika to też nie jest duży problem, bo to są z reguły szkody częściowe na małych powierzchniach, dziesięć do dwudziestu procent powierzchni pola i z tym sobie każdy poradzi, zarówno rolnicy, jak i zakłady ubezpieczeń. Perspektywa przymrozków wiosennych. Myślę, że no, pełnia ma być w pierwszej dekadzie maja i z reguły to się sprawdza, że wtedy, kiedy występuje pełnia, to są dość duże spadki temperatur, w nocy zwłaszcza. I teraz pytanie, jak będzie przebiegała wegetacja do połowy maja. Jeżeli ona będzie przebiegała tak jak teraz, to będziemy na początku kwitnienia, w zależności oczywiście od regionu, czy to jest południe, czy północ, wschód, czy zachód, ale możemy mieć problem z przymrozkami wiosennymi, zwłaszcza w rzepaku, czy, czy też kukurydzy i burakach. Jeżeli chodzi o suszę, To wszystko zależy od tego, jak będą wyglądały okresy opadów w okresie końca maja, początku, począt-, końca kwietnia, początku maja. Jeżeli one będą się rozkładały tak jak teraz, no to raczej będziemy się martwili z dużą ilością wody, właśnie zastoiska, problemy z wjazdem w pole i tak dalej, a nie suszą. No ale tak jak wspomniałem wcześniej, ten czerwiec i lipiec może niepokoić i to wszystko zależy od tego przebiegu. Nie pokusiłbym się tutaj o taką opinię, że susza już nam nie grozi. Nie.
Oczywiście może być tak, że maj, w maju wody nie zabraknie, ale w czerwcu i lipcu przyjdą wysokie temperatury, które ten plon e, finalnie zabiorą, bo tak to się już też zdarzało.
Dokładnie.
E, ale jeżeli mówimy o zabezpieczeniu plonu i tych upraw, które częściowo już są zasiane, częściowo są z tym problemy właśnie z uwagi na wjazd w pole, to czy jeżeli chodzi o zakres ubezpieczeń, coś się w tym roku zmieniło? Czy mamy jakby ten sam pakiet zabezpieczeń, który w zeszłym roku, czy coś nowego jest w waszej ofercie?
<clears throat> Generalnie oferujemy te same ryzyka, natomiast patrząc na doświadczenia roku ubiegłego, to były doświadczenia zebrane przez nas na polach uprawianych przez plantatorów buraka cukrowego, gdzie też w województwie zachodniopomorskim, wielkopolskim, zwłaszcza na glebach lekkich, niestety tych opadów brakowało. Te gleby były suche i przenoszenie wierzchniej warstwy gleby wskutek wiatru było no, dużym problemem dla plantatorów buraka i one były często te plantacje przesiewane. I rozszerzyliśmy zakres właśnie huraganu, czyli właśnie przeniesienie tej wierzchniej warstwy gleby, zwłaszcza na tych glebach lekkich, często tam też uprawiane są buraki. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji wskutek działania huraganu, że zamuli nam tym piaskiem tą, tą uprawę buraka, uszkodzi blask, blaszkę liścia czy całe rośliny, to w Generali będziemy pokrywać takie straty, czyli krótko mówiąc, najczęściej jest to przesiew i za ten przesiew pokryjemy koszty przesiewu. I to, to jest największa nowość. No, warto też przypomnieć o tym, że też skierowana ta oferta jest głównie dla plantatorów buraka cukrowego, że mamy tą odpowiedzialność dodatkową za ubytek polaryzacji. I działa to w taki sposób, że jeżeli ubezpieczyłeś swoje pole buraków od ryzyka gradobicia, deszczu nawalnego czy huraganu i wyszacowana przez nas strata na polu osiągnie dwadzieścia pięć procent ubytku w plonie głównym i rozszerzyłeś to ryzyko o klauzulę jeden trzy, która daje możliwość tej dodatkowej utraty w polaryzacji, to wypłacimy Ci nie te dwadzieścia pięć procent, a trzydzieści procent, bo ten dodatek to jest te pięć procent dodatkowe sumy ubezpieczenia, żeby pokryło dodatkową stratę ewentualnej utraty polaryzacji określoną już w laboratorium w cukrowni.
To rzeczywiście bardzo ciekawe, bo te burze piaskowe się rzeczywiście pojawiały w ostatnich latach i to, no to pamiętam sytuację rolników, którzy nam zgłaszali do redakcji taką sytuację, że zwłaszcza na tych polach, gdzie jest różnica poziomów, gdzie część pola jest na przykład na wzniesieniu, część jest w zaniżeniu i wówczas ten, ta burza piaskowa powoduje, że ta, ta, ta plantacja, która jest w dole, jest właśnie za, zasypana piaskiem przenoszonym przez wiatr. Ale wrócę do tego, co Pan mówił o, w kwestii zabezpieczenia plonu, bo w kontekście tego, co się dzieje generalnie w rolnictwie, na rynkach rolnych, no to jest tak, że rolnicy ubezpieczając uprawy muszą wziąć pod uwagę wartość tej uprawy. No i teraz patrząc na zeszły rok, trudno tą wartość sobie oszacować, bo mamy w ciągu roku w przypadku pszenicy na przykład różnicę w cenie między tysiąc pięćset a osiemset złotych, prawda? To jest duża rozbieżność. No i teraz rolnik na pewno się zastanawia, jak, jaką wartość tego plonu przyjąć w tym roku, kiedy mamy takie w poprzednim rozbieżności. Jaką, w jaki sposób określić cenę plonu do podania stawki ubezpieczenia, którą chciałby zawrzeć z firmą ubezpieczeniową.
<clears throat> No rzeczywiście, z uwagi na te wahania cen, które no, można zauważyć z tygodnia na tydzień się różnią, tak? Trudno przewidzieć, jaka dzisiaj będzie cena w trakcie żniw. Czy ona będzie niższa niż obecnie funkcjonująca, czy ona będzie wyższa. Natomiast dzisiaj rolnicy ubezpieczają swoje zboża, w zależności czy to są zboża ozime, czy też jare, w zależności od plonu, jaki dają z hektara, czyli krótko mówiąc, na jakich polach są uprawiane, to to jest od sześciu do dziesięciu tysięcy złotych na hektar. Tak, tak dzisiaj ubezpieczają się rolnicy. Jeżeli miałbym doradzić, to na pewno nie mniej niż ponoszę koszty, to, to jest podstawa. Jeżeli chodzi o taką wartość, to plus minus dwadzieścia procent do obecnej ceny wydaje się, że to będzie taką wartością odpowiednią, żeby pokryć te straty, bo tak naprawdę na koniec dnia w przypadku szkody chodzi o to, żeby nie stracić na wkładzie, który włożyłem do hektara, krótko mówiąc.
Jeżeli chodzi o ubezpieczenia, to pamiętam, że ostatnio, kiedy rozmawialiśmy też o ubezpieczeniach maszyn i różnych ruchomości w gospodarstwie, mówił Pan o tym, że jest możliwość aneksowania polisy, czyli zmiany wartości, jeżeli ona w trakcie perspektywy czasu zmieniła swoją wartość na wyższą, bo tak było, jeżeli chodzi o inflację z maszynami rolniczymi. Czy w uprawach jest podobnie, bo to jakby rolnicy też mogą zapytać o to, no dobrze, nie wiem jak wycenić, no to wycenię powiedzmy na kosztach, gdyby się okazało, że towar zdrożeje, to czy mogę go doubezpieczyć i podnieść tą wartość ubezpieczenia? Czy to jest możliwe w tym przypadku także?
Tutaj z uwagi na dotację z budżetu państwa i konieczność rozliczenia tej dotacji z Zakładem Ubezpieczeń robimy to kwartalnie, więc trzeba tą decyzję podejmować już w trakcie zawierania umowy. I tak jak mówiłem, przyjmijmy tą wartość, która dzisiaj funkcjonuje, plus minus dwadzieścia do trzydziestu procent do tej wartości i to powinno nam załatwić tą sprawę. W trakcie trwania umowy w, nie, nie proponujemy zmian wartości sumy ubezpieczenia, natomiast jeśli ubezpieczysz się na cenę wyższą niż będzie w trakcie żniw, to w naszym przypadku ta suma ubezpieczenia jest stała, czyli jeżeli ubezpieczysz się na tysiąc dwieście złotych, a cena przed żniwami będzie na poziomie dziewięćset złotych, to w przypadku szkody Generali pokryje straty na poziomie tysiąca dwieście złotych, więc to jest taka gwarancja, tak zwana stała suma ubezpieczenia.
To jeszcze na koniec bardzo ważne pytanie, bo mówiliśmy o tym, że są opóźnienia w zasiewach tych wiosennych z uwagi na pogodę, więc w niektórych rejonach dopiero buraki będą wysiane, z kukurydzą też będzie opóźnienie i przesunięcie. To do kiedy można się ubezpieczać w tej kampanii wiosennej? Kiedy jest ten finalny termin zawierania ubezpieczeń?
Tak naprawdę y, będziemy oferować te produkty dla ubezpieczenia upraw do końca czerwca, natomiast wiadomo, że to już nie jest czas, żeby się ubezpieczać. Y, Krótko mówiąc, odpowiedź jest jedna. Jeżeli wysiejesz, wysadzisz uprawy, bo w zależności co to za uprawa, to powinieneś wtedy już podjąć decyzję po pierwszych wschodach, już od momentu wschodów w zasadzie ubezpieczyć te uprawy, a najlepiej w trakcie nawet siewu, żeby już od wschodów była odpowiedzialność, bo pamiętajmy, że w ryzykach takich jak gradobicie, przymrozki wiosenne czy deszcze nawalne i huragan funkcjonuje coś takiego jak okres karencji. Ten okres karencji wynosi czternaście dni. Więc jeśli ubezpieczę się pierwszego maja, załóżmy, to odpowiedzialność towarzystwa ubezpieczeniowego zaczyna się z dniem piętnastego maja i to, to też trzeba uwzględnić. Więc trzeba to zsynchronizować w czasie. Najlepiej, jak wiem, że wy, wysiałem, wysadziłem i wschody będą w ciągu tygodnia dwóch, to ubezpieczyć to właśnie w momencie wysiewu lub tuż krótko przed.
A zatem skoro spodziewamy się w pierwszej dekadzie maja przymrozków, to trzeba działać już teraz.
No, zdecydowanie tak.
I tym akcentem zakończymy nasz program. Drodzy Państwo, na koniec zachęcam także Państwa do, jeszcze raz do lajkowania tego filmu, subskrybowania naszego kanału, do, do udostępniania, komentowania, można także zadawać pytania nam czy naszemu ekspertowi. I zachęcam Państwa do oglądania kolejnego odcinka. Panie Krzysztofie, ślicznie dziękuję za rozmowę, a więcej informacji na temat tego, co w ramach ubezpieczeń oferuje Generali Agro, także na stronach Generali Agro i agentów terenowych, których w Polsce w ca- na całym terenie kraju nie brakuje.
Dziękuję bardzo.
A zatem tam Państwa odsyłamy.
Dokładnie.
Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Rolniczy Temat.
Dziękujemy.
Partnerem programu było Generali Agro.